Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Kovvall, dzisiaj nagrałem ze szczęśliwego globu, jest nikt. Jestem na innym serwerze niż zwykle, ponieważ na tamtym serwerze dostałem bana przez Evazis, ponieważ on powiedział <clears throat> Hashire, że bo on zaczął, bo on postawił koło mojej działki kobla. Ja się odegrałem, dałem mu wodę i lawę. Jeszcze gorzej wyszło, spaliło mu połowę. No i tutaj jestem na takim serwerze mojego kolegi, który mi zaproponował, że będzie otwarcie i te inne. Więc co myślę i tego. I za to, że nagrywam na YouTube, dostałem już rangę YouTuber, ale jak musi będzie więcej, to będę miał więcej tego rzeczy. Na razie mam kit SVIP, kit gracz i kit VIP. Jak na razie mi się podoba. No i co? Tutaj mam dużą stoniarkę taką. Tutaj nie wiem, co tu postawić. Tu będzie pewnie enchant, a tam będzie przejście do takiego czegoś. Zaraz zobaczycie. Tutaj jest farma. Z właścicielem sobie gadałem, bo to jest mój kolega, to wiecie, to tam zawsze coś. Gadałem sobie z nim. Już wam idzie pokazać, gdzie to co jest, tam dalej. Gadałem sobie, wszystko było ok. On zaraz będzie chyba na serwerze, nie wiem. Mam już swoją gildię. Właściciel mi wszystko pomógł. Pozdrowienia dla pandy. Panda, dzięki. Wielkie pozdrowienia. Tam mnie ktoś na fejsie pisze. Fuck, nie wziąłem sekilofa, tak? Tak. Dobra, rozkopię to tak. O Jezu. Nie. Tak, tak, tak. O, idę dalej. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. No nie, no nie. No co za debil. Dobra. Bo on tam robi, że za jeden diament wejście jest, on no to otwierał za jeden diament i to takie. Cofka była? Tak. Gildia Walęczni, punktów 500, zabój 0, śmierci 2. Ping 158, TPS, godzina, gildia, online. Wow, jestem sam, no. No dobrze powiem. Bo nikt mi nie będzie krzył i się tepał jak ten właściciel ceglika też sobie jaja robiły. No i tak. Tutaj na górze już wam mówię co jak. Jak tu jest Ender Chest, który dostajesz na kit. Nie na kitem, tylko tam będziesz miał skrzynkę i na kit też jak wpisujesz, to dostajesz rzeczy. Zaraz może wpiszę, bo będę miał chyba kit, gracz, nie wiem, czy nie użyłem. Jest, otrzymałem gracz. Tak, o to dostajecie na kit gracz. To i 4 stoniarki, nie? Się założyłem, chociaż ściągnę. I tak, ja mam tutaj taki duży portal, bo tu jest takie komendy, konsole, to wszystko jest. Tutaj piecyki sobie zrobię. Tu mam... O, kurde, nie trafiłem do tej skrzynki. <laughs> Tu mam takie sobie rzeczy. Tu tak. To jest ta część, o to jest SVIP, jak umiecie czytać. To jest SVIP, oprócz tych złotych jabłek. To jest wszystko SVIP.
Czytać. A to jest VIP. Ja mam SVIP-a, to dostałem takie rzeczy. Prot 4, 4 na 3, 5 na 2, wytrzęście 3, wydajność 4, 5, nieszczęście 3, tutaj zwykłe, płomień 1, ujrzenie 1, moc 4, niekończoność, koksy, ref, TT, siekierka i jedno strzale. Tu jest VIP. Zaklęty ogień, ostrość 3, ochrona 3, to takie też niekończoność, mała mieć moc 2 i takie coś. Tu mam swoje itemki takie, byle jakie. Tam mam te rzeczy. Tam mam farmijkę. O, czekaj, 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 wezmę sobie kilofa. Ubiera się. Gdzie jest? Jest fajny. <clears throat> Serwer będzie w opisie. Trzeba będzie pewnie się skontaktować jeszcze z tamtym pandą. Jak tego jest tak, 5 graczy, jak będziesz swoich kumplów zapraszać, 5 graczy, zaprosisz, powiesz to właścicielowi, dostaniesz itemki z VIP-a lub SVIP-a, które sobie tam, nie wiem, co tam wybierze. Właściciel jest fajny, spoko, administracja miła. Tylko że właściciel lubi sobie, że bardzo fajnie, tego rzadko, nie rzadko, tylko często. Jaja chce robić z graczy, cały on. Ja tu taką kulę zrobił, a ja w tej kule zamieszczałem. Tu mam farmę, o to on zrobił. Idę na spawna wam pokazać. To będzie nasz zastępca chwilowo, chyba żebyście chcieli z tego, bo zastępcze dlatego, że na sześciennym mam bana. To będzie przez cały czas praktycznie, tylko że no sześcienny mam bana to jest jeden minus. O, tu jest skrzynia dla początkujących i tu będzie tak. Dwie takie, trzy, cztery skrzynki, parę chlebów i z tych czterech skrzynkach możecie sobie tam wydropić, nie wiem, no coś tam sobie zrobicie, nie? Jakieś tam diaksy, nie diaksy. Tu jest sklep, tu jest kosz, tu jest sklep tam tu jest sklep. Tutaj bank, mieczomistrz, mag, kowal, rzeźnik, górnik, wiem, kowal, kowal. <laughs> Tutaj nie wiem, admin na zawsze, racja, admin to nie taksi, nie proszę adma o ity, admin nie odpowiada za stracone ity, wyraża się kulturalnie, cheaterom nie trolujemy, nie proś o rangę, za złamanie zasad ja, jail lub ban. Aby zostać rangę YouTube trzeba mieć od 9 przynajmniej 35 subów, a ja mam mniej, za to, że mam, to jest kumpel, to mi dał tą rangę, wiecie? Poprosiłem go, bo żeby ten dał. Na odcineczki, żebyście ziomeczki chciały. Jakby co, to się potem rozbudujemy. Gildię powiększymy. Ziomeczki, nikomu nie mówcie, że wam to pokazałem.
O, to tak, tu 100. Cały secik macie. Teren PvP. No co, tu jest też skrzynka gdzieś CSGO. Skrzynka CSGO wam mówię, jak ją znajdziecie. O, to ja już wam mówię, że tam są takie ity, 8 bloków diaksów, klaty prot 5, nie prot 5, masakra, cudo. Mi się to podoba. Czekaj, bo tam gdzieś, tutaj gdzieś skrzynka, o tutaj. W tym miejscu, bo byłem właśnie jak on tu rozkopywał i tutaj gdzieś jest skrzynka, a ja tego nie można rozkopać, więc idę zobaczyć tutaj. Nie ma, kurde. A chciałem tam... O, zielona. Zielona wełna. Krówki, krówki, krówki. Administrator jak mnie tu sobie... <clears throat> Da się zniszczyć? Nie. Permission. Uuu. Fajny serwer zrobił. Ja może proponuję, nie wiem, jakbyście chcieli serwer, żebym zrobił, to 100 łapek w górę i 20 subów. I macie serwer. Zakupuję go dla was. Stracę tę kasę, ale dla was zakupię za tyle łapek i subów. Chyba że nie chcecie, to nie bijcie. Zapraszajcie sobie kolegów, nie kolegów. <laughs> Nie wiem, proponujcie mój kanał, bo wiem, że mi dużo ludzi ogląda, bo jak wyjechałem raz i tu zaraz było tak, ej, ty no jesteś Kovvall, ta. Ty nagrywasz, no i no pewnie. Ta, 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 ta. Kurczak, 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 ej, chicken, chicken. O. Kurczak, kurczak. Chcesz? To chodź. No, jeszcze ten przyszedł, nie? No. Uwierzyłem kurczaka. Jak go znajdziecie, odkopiecie, macie kordy. Czekaj, bo kordy nie włączyłem. X25 i tutaj 427, 472. No i dobra. <clears throat> Matko, co wam tu teraz pokazać? Tyle, będę kończył odcinek. No nie wiem, jak chcecie, żebym z tego... Na pewno będzie z tego jeszcze parę odcinków, ale jakbyście nie chcieli, to nie wiem, będę proponował jakoś unbana na tym sześciennym. Chyba że chcecie tutaj, no to mi się tu bym wolał na razie, bo póki mi nie odbanuje, bym tutaj nagrywał. Jak chcecie, bo tutaj mam już YouTube, nie YouTube, rangi. Jeszcze będę musiał pisać do niego, że jakieś dozwolenie do jakichś komend. Do kików, nie kików. Banów, nie banów. <laughs> Bo youtuber tak ma. Krzywe nogi jak sra. Se pojechałem. Dobra, rozkopię to. Drobię z kobla, jak widzicie. Nieduży, nie mały, średni. Trochę tego za dużo złota leci i tego wszystkiego. Powinien troszkę zmniejszyć. Oj, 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 oj. Tu jest taki kanion fajny. A może bym wyszedł tam na górę.